Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować pewne urządzenie, które zakupiłem za około czterdzieści, tam czterdzieści parę złotych w sklepie A B C R C. Bardzo fajny sklep z częściami elektronicznymi. Paragonik z transportem dokładnie sześćdziesiąt jeden złotych, czterdzieści osiem złotych to urządzenie. Jest to tachometr laserowy. Paczuszka bardzo szybko doszła. Dosłownie na drugi dzień już była. Już widziałem na różnych kanałach ten tachometr. No i z tego co widzę, to on się bardzo dobrze sprawdza. Unita kosztuje około sto osiemdziesiąt złotych, a ten mamy za czterdzieści osiem złotych. Do tego mamy paseczki, które sobie tam wycinamy i przyklejamy yy, tam w ruch-, na ruchome części. No i do tego mamy instrukcja, do instrukcję obsługi. W zestawie tutaj nie ma baterii, nawet nie wiem jakie tutaj, yy, wchodzą. Mamy dwa przyciski, test i taki przycisk mem. Zobaczę jeszcze co to znaczy. Plus i minus, czyli tak musimy założyć. O, to, to. Symuluje obroty silnika. No jeszcze tutaj mamy podane takie wartości. Można sobie zobaczyć w memory. Max, minimum i ostatnia wartość, czyli tutaj jak wchodzimy w to, to mamy tak najniższa wartość, później mamy najwyższą wartość, no i ostatnią wartość. Czyli tu nam pokazuje ten wykres. Coś takiego tutaj jeszcze jest. Jest jeszcze takie, taka informacja, że od pięćdziesięciu milimetrów do dwustu milimetrów działa dioda L E D, a od pięćdziesięciu do pięciuset milimetrów, czyli do pół metra, jest tutaj jeszcze laser. Tutaj jest tak jakby ta szybka taka porysowana, ale to jest chyba folia tutaj. No, folijka. Możemy ściągnąć, żeby to ładnie wyglądało. No i teraz jak to przetestować, czy w ogóle używając tego urządzenia będziemy mieć prawidłowe wartości pokazane. Jeżeli nie będziemy mieć odczytu, to wtedy możemy zastosować te paseczki. Są bardziej wiarygodne, bo światło odbija się od nich. No to wezmę może taką wiertarko wkrętarkę marki Raytool i sprawdzimy jej obroty. Przy maksymalnym naciśnięciu włącznika czterysta pięćdziesiąt obrotów na minutę. Zobaczymy, czy tak zadziała. No, przykleimy na futerku. No, mamy tutaj napisane od zera do czterystu pięćdziesięciu na pierwszym biegu, od zera do tysiąc pięćset pięćdziesiąt na drugim biegu. trzysta sześćdziesiąt dziewięć obrotów. Powinno być czterysta pięćdziesiąt. Damy drugi, drugi bieg. Powinno być tysiąc pięćset pięćdziesiąt. Daję tutaj na maksa. tysiąc trzysta osiemdziesiąt cztery. Powinno być tysiąc pięćset pięćdziesiąt. No, czyli tutaj są zawyżone te obroty. Widzę w tej wiertarko wkrętarce. Sprawdźmy jeszcze tą wkrętareczkę Macallistera. Ona posiada sto osiemdziesiąt obrotów na minutę. Nie ma tutaj żadnej regulacji prędkości. Tylko tyle, ile się naciśnie, to tyle ma obrotów.
sto pięćdziesiąt dwa obroty na minutę. A tutaj parametry są podane sto osiemdziesiąt obrotów na minutę. Czyli brakuje nam około dwudziestu ośmiu obrotów na minutę. No, z tego zakładam, że to urządzenie jednak jest, to urządzenie jednak jest niedokładne. No tutaj może być bardzo ciekawy test takiej tokareczki ze sklepu Banggood. On posiada, ta tokarka posiada taki zasilacz, który jakby nie ma obrotów podanych tutaj na nim, tylko są podane wartości dwanaście woltów, piętnaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia cztery. I tu jest taki właśnie przełącznik, który nam zapewnia te, te napięcia tutaj. No, około trzy tysiące osiemset obrotów. trzy tysiące osiemset obrotów na dwunastce. piętnaście woltów damy. cztery tysiące siedemset dwadzieścia dziewięć. No to szesnaście. No to może dajmy, damy dwadzieścia.
Musimy znaleźć inne urządzenie, które jakby zaświadczy mniej więcej, czy to urządzenie jest wiarygodne. Na razie dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć i będzie test elektronarzędzi, wiertarko, wkrętarki, Bosch, Metabo, Parkside, także zapraszam. Trzymajcie się, zapraszam na kolejne filmy. Siemka.